Wprowadzając nas w nastrój tej uchwały, nad którą procedujemy, pozwólcie Państwo, że rozpocznę od cytatów z słynnych już pasków pojawiających się w telewizji publicznej, więc będzie i śmiesznie, i strasznie, ale rozpocznę od paska takiego świątecznego. Opozycja chciała popsuć święta. Nieudacznicy z opozycji pouczają innych. Przegrali wybory, chcą wojny domowej. Nie wiem, czy cudowne, może straszne. Nie mają poparcia Polaków, dlatego atakują. Takie też są samouwielbienia. Polacy stawiają na PiS, Polacy cenią rząd PiSu. No, jeden z moich ulubionych, wynagrodzenia rosną jak na drożdżach. Albo inny również z grona laureatów, pseudoelity zazdroszczą Polakom Sylwestra. Inny, który również uważam powinien stanąć na pudle, premier wizjoner twardo stąpający po ziemi. Inny atak opozycji na ślubny prezent. Bruksela, Berlin i opozycja przeciwko Polsce. Wzrost zamożności Polaków irytuje Niemców. I wydaje mi się, że na koniec najśmieszniejszy, bo najbardziej kłócący się z rzeczywistością, telewizja publiczna na straży wolności słowa. Przypomnę, przypomnę, że na czele tej fabryki propagandy stał polityk PiSu Jacek Kurski, który zasłynął słowami „ciemny lud to kupi”. To jest kwintesencja właśnie w zarządzaniu telewizją publiczną. Ale inny współautor przekazu medialnego, znany wam pracownik telewizji publicznej Marcin Wolski podczas spotkania z sympatykami PiSu powiedział, cytuję, stworzyliśmy, stworzyliśmy propagandę gorszą niż w P R L-u. Panie, panowie posłowie, czy to nie jest jednak pewien wyczyn? No stworzyć coś gorszego od P R L-u. No jesteście w czymś jednak lepsi. Po czym Marcin Wolski dodał, ten naród został po prostu upokorzony, bo został upokorzony naród, jak również dziennikarze. Pojawiła się lista Towarzystwa Dziennikarzy, opublikowana dwieście trzydzieści pięć nazwisk dziennikarzy, dziennikarek zwolnionych z telewizji publicznej za to, że posługiwali się informacją, a informacja prawdziwa, rzetelna informacja jest śmiertelnym zagrożeniem dla antydemokratycznej władzy. Zamieniliście dziennikarzy na funkcjonariuszy, telewizję publiczną na telewizję partyjną. Dlatego podążając za słowami Różewicza, trzeba jeszcze raz nazwać rzeczy i pojęcia, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość konsekwentnie przez osiem lat budował Polskę odwróconych znaczeń, gdzie prawda stawała się kłamstwem, a kłamstwo stawało się prawdą. Dlatego musimy jeszcze raz nazwać na nowo pojęcia, czym jest rzetelność, czym jest prawda, czym są fakty, informacje i czym jest uczciwość. I na koniec zacytuję noblistkę Wisławę Szymborską i to będzie dedykacja dla was. Fragment wierszu Nienawiść. Wiersza Nienawiść. Dziękuję. Spójrzcie, jaka wciąż sprawna, jak dobrze się trzyma w naszym stuleciu nienawiść. Jak lekko bierze przeszkody, jakie to łatwe dla niej skoczyć, dopaść. Panie, panowie posłowie, za sprawą telewizji publicznej w ostatnich latach dobrze trzymała się w Polsce nienawiść. Jak łatwo brała przeszkody i jak skutecznie dopadała ludzi, o czym niektórzy bardzo boleśnie się przekonali, ale myślę, że o tym będzie mówił również pan poseł Piotr Adamowicz. Dziękuję bardzo.